Jakie są najpopularniejsze mity dotyczące diety kobiet w ciąży? Z jakich podstawowych produktów należy korzystać, przygotowując posiłki? I czy kobiety w ciąży powinny, czy mogą trenować? Na te i wiele innych pytań odpowiemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na film Dieta kobiet w ciąży według SuViBox. Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, opowiemy Wam o diecie dla kobiet w ciąży. Jest ze mną Marlena, czyli jedna z ważniejszych postaci w firmie. Pewnie część z Was już wie, przynajmniej ta, która nas regularnie ogląda. Marlena zajmuje się kwestią dietetyczną w SuViBox Catering Dietetyczny. Witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry Piotrze, dzień dobry Państwu.
Pierwsze pytanie, czy kobiety powinny zwracać szczególną uwagę na to, co jedzą podczas ciąży?
Powinniśmy wszyscy zwracać szczególną uwagę na to, co jemy, bo powinniśmy się zdrowo odżywiać. Natomiast kobiety w ciąży, z racji tego, że są odpowiedzialne nie tylko za siebie, ale też za drugą osobę, która się w nich rozwija, rzeczywiście powinny zwrócić uwagę na to, co jedzą i jak jedzą w ciąży.
A czy są jakieś przeciwwskazania? Czy są jakieś zakazane produkty? Czy można jeść wszystko? Jak, jak Ty to widzisz?
Jeżeli chodzi o zakazane produkty, to są to nie, produkty z niepasteryzowanego mleka i niepasteryzowane mleko. To jest zakazane ze względu na możliwość rozwijających się bakterii w nich. E, czyli wszystkie sery pleśniowe, ale z mleka niepasteryzowanego. W Polsce większość serów pleśniowych jest z mleka pasteryzowanego, więc jeżeli ktoś bardzo lubi, to wystarczy na to zwracać uwagę, tak? Czy z mleka niepasteryzowanego, czy pasteryzowanego. E, nie zaleca się surowych oczywiście mięs, ryb, e, więc łosoś wędzony na zimno nie wchodzi w rachubę, tatar nie wchodzi w rachubę. E, natomiast wszystkie inne produkty pełnoziarniste, e, mięso, które jest ugotowane, e, warzywa, owoce, strączki, można jeść wszystko.
Czyli w takim razie deska sera z winem odpada.
<laughs> Niestety odpada wino. Wino, jak każdy alkohol, tak? Odpada w ciąży zupełnie.
O właśnie, jak każdy alkohol. No niestety trzeba się troszkę przemęczyć, ale później myślę, że będzie można sobie już na coś e, pozwolić. Kolejna ważna kwestia, czy w trakcie połogu to żywienie powinno się diametralnie różnić od tego w czasie ciąży?
I odpowiedzi, odpowiedź nie będzie jednoznaczna, tak? Dlatego, że to, co jemy w ciąży, jeżeli się odżywiamy prawidłowo, to w połogu też to możemy jeść. Też jest zapotrzebowane, zapotrzebowanie zwiększone na białko. Kobiety, jeżeli karmią piersią, się zdecydują, to muszą zadbać o to, żeby była odpowiednia ilość kilokalorii dostarczana, bo jest zapotrzebowanie dużo większe organizmu niż u kobiet, które nie karmią, są w połogu.
Natomiast wszystko też zależy od tego, jak będzie dziecko reagowało na to, co mama zjada, tak? Bo jeżeli dziecko będzie uczulone na przykład na białko mleka krowiego, to mama nie będzie mogła jeść nabiału. Jeżeli będzie dziecko źle reagowało na przykład na strączki, no to też mama będzie musiała wykluczyć, ale generalnie od samego początku nie zmieniamy jakoś diametralnie diety, możemy jeść to, co jadłyśmy w ciąży.
I jeśli chodzi o te posiłki, to wyglądają one świetnie. Mamy tu makaron, jest jajecznica, są też ziemniaki, jest zupa, znalazł się też deser, więc chyba można pozwolić sobie na wszystko. Jest ładnie, smacznie i kolorowo. Kolejne ważne pytanie, czyli tak naprawdę mity. Czy jakieś mity są? Jeśli tak, to czy spróbujesz je teraz obalić w, dotyczące diety kobiet w ciąży?
Mitów dla kobiet w ciąży jest bardzo dużo. Pierwszy podstawowy, że trzeba jeść więcej, bo się ma w sobie dziecko i ono się rozwija. Trzeba jeść bardzo racjonalnie, tak? Trzeba dostarczać kwasów omega trzy i omega sześć, bo rzeczywiście układ nerwowy dziecka, który się tworzy, rozwija, ma większe zapotrzebowanie. Zapotrzebowanie jest na kwas foliowy, którego niestety nie da się dobrze pokryć samą dietą, więc trzeba go uzupełniać lekami. Ale jeżeli chodzi o samą tą, te, te same mity, to nie należy jeść za dwoje, tylko dla dwojga. W pierwszym trymestrze ciąży nie należy w ogóle zwiększać kaloryczności. Jeżeli mama ma prawidłową masę ciała, to przyjmuje tyle kalorii, ile z prawidłowej masy ciała wynika, tak? Czyli jeżeli kobieta jest, ma średnią aktywność fizyczną, prawidłową masę ciała i przyjmuje na co dzień tysiąc osiemset kilokalorii, to jest to w porządku przez pierwszy trymestr ciąży. Dokładnie tak samo mama się musi odżywiać. W drugim trymestrze ciąży dokładamy około trzysta pięćdziesiąt kilokalorii do mamy diety. W trzecim trymestrze, czyli już pod sam koniec, powinno być to około czterysta osiemdziesiąt, czyli możemy zaokrąglić pięćset kilokalorii więcej, tak? Czyli ta podstawowa tysiąc osiemset, dodać pięćset, tak powinna się odżywiać kobieta, która jest w ciąży. Więc to nie jest tak, że od początku hulaj dusza piekła nie ma, pozwalamy sobie, bo mam zachcianki.
Mhm.
Jeżeli mama się dobrze odżywia, prawidłowo, zjada pięć posiłków i w tych posiłkach zapewnia sobie wszystko, czyli troszkę większą podaż białka, pełnoziarniste produkty zbożowe, to tak naprawdę te zachcianki nie będą jej towarzyszyły, tak? Może od czasu do czasu mieć ochotę, nie wiem, na coś słodkiego, czy na jakiś konkretny owoc, czy warzywo, ale to nie jest nic złego, może sobie wtedy na to pozwolić, tak? Zresztą jak widać jest deser, więc to nie jest tak, że kobieta w ciąży musi stronić od słodkości.
To prawda, jest tutaj bardzo smacznie i kolorowo. To, co powiedziałeś, brzmi bardzo racjonalnie, czyli faktycznie tę ilość kalorii, którą zwiększamy, robimy to, w zasadzie robicie to powoli, dlatego myślę, że tutaj nie będzie jakichś dużych skoków wagi, ale jest to na pewno istotny element, istotne pytanie, które chcecie, żebym zadał, czyli czy istnieje jakaś norma, która mówi o ilości kilogramów, jaką kobieta powinna przytyć w czasie ciąży. Czy nie ma w ogóle czegoś takiego? Jak to wygląda? Czy może to jest kwestia indywidualna i nie można tego w ramy uplasować?
Zawsze są normy, tak? Bo jako ludzie i też nauka, sama dietetyka też próbuje wszystko ubrać w normy, bo to jest najwygodniej potem wiadomo, do czego się odwoływać, tak? Są normy oczywiście, ale wszystko zależy też od tego, od jakiej masy ciała startujemy. Jeżeli mama zaczyna od masy ciała zbyt dużej, tak, bo nie wiem, nie zdążyła przed ciążą zadbać o to, żeby ta masa ciała była prawidłowa, to przyrost masy ciała będzie mniejszy i musimy też o to dbać, bo z nadmierną masą ciała mamy wiążą się niestety różne powikłania, które w ciąży mogą nas dopaść, czyli podwyższone ciśnienie krwi, cukrzyca ciężarnych, a to już jest bezpośrednie zagrożenie dla samej ciąży i dla dziecka nawet po urodzeniu, tak?
Mhm. Mhm.
Bo mamy, które mają cukrzycę ciężarnych, niestety większe prawdopodobieństwo jest, że urodzą dzieci o bardzo wysokiej masie urodzeniowej, nawet powyżej pięciu kilogramów i tym samym dziecko już będzie genetycznie obciążone, tak, na przykład cukrzycą w przyszłości, będzie musiało bardzo uważać.
Mhm. Mhm.
Więc po pierwsze, od jakiej masy ciała zaczynamy? Jeżeli zaczynamy od prawidłowej masy ciała, powinnyśmy przytyć między pięć a piętnaście kilogramów, więc to nie jest tak, że kobieta w ciąży może tylko pięć i nic więcej, bo bywa to bardzo różnie, to też jest indywidualna, indywidualna sprawa.
Mhm. Mhm.
Nie należy się bać tej, tego wzrostu e, masy ciała, bo zaraz po porodzie spada mniej więcej około dziesięć kilogramów, tak? To są wody płodowe, łożysko, dziecko, więc nie ma co przesadzać i w drugą stronę, czyli nie odchudzamy się w ciąży, bo najważniejsze jest zdrowie i nasze, i naszego dziecka.
Mhm. Czyli przede wszystkim dbajcie o siebie, zachowajcie umiar we wszystkim i na pewno wszystko będzie dobrze. Ostatni element, może mniej istotny niż z bólem serca mówię tutaj dietetyka, ale również ważny, to trening kobiet w ciąży. Tutaj przede wszystkim trzeba pamiętać, że to wszystko zależy od tego, jak aktywne byłyście przed zajściem w ciążę. Jeśli regularnie trenowałyście i to były mocne treningi, to w czasie trwania ciąży, przynajmniej na jej początku, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dalej ćwiczyć. Oczywiście trzeba pamiętać, że to nie jest moment na bicie rekordów i przygotowywanie się do zawodów, tylko na utrzymanie formy. Jeśli są panie, które nigdy nie trenowały i chciałyby zacząć trening podczas ciąży, również jest to możliwe, ale jest już to szalenie istotne, by nie robić tego we własnym zakresie czy z wiedzy z internetu, tylko poradzić się osoby, która faktycznie zajmuje się treningiem kobiet w ciąży. Trening powinien być delikatny, nie jakiś przesadnie intensywny i też pamiętajmy, że brzuch to nie jest obecnie element, który, nad którym trzeba było mocno pracować i mocno go ćwiczyć. Więc na pewno jest sporo ćwiczeń, w których Wy nie możecie wykonywać. Chociażby takie, które wymagają unoszenia ramion wysoko nad głowę. Z tymi wskazówkami Was dzisiaj zostawimy.
Myślę, że tego było sporo. Wiecie, jakie, jak wyglądają posiłki, jakie są normy dotyczące przytycia w tym okresie, na co zwracać uwagę i przede wszystkim jakie są mity i czego się wystrzegać. Także dziękujemy Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek i zapraszamy na kolejny. Jeśli chcecie być z nami na bieżąco, zasubskrybujcie nasz kanał. Czekamy również na pierwsze komentarze od pań w ciąży. By nie przegapić żadnego odcinka, kliknijcie w dzwoneczek. Do zobaczenia!